Witamy wybranych. Jest wybranie do Królestwa Chrystusa Króla. Chrystus wybiera. Dziś mamy czwarty dzień lipca 2023.
Oczywiście to jest siedziba Świadków Jehowy w Sosnowcu. Tam mają centrum kongresowe, 7, 8, 9 lipca kongres. No i będą się karmić ze stołu Jehowy.
Zapraszamy, żeby zobaczyć.
Zamiast Chrystusowego stołu.
Tak, od Jehowy mają pokarm. A Chrystus na nich czeka. Nie.
Nie bójcie się, macie kongres.
Staniemy sobie tutaj w cieniu.
Chrystus was kocha. Jedną kroplą krwi was kupił, a wy go zapieracie się Chrystusa.
Jest cień. Chrystus was kocha. A siostry się boją jednak tej prawdy.
No, ale my mamy, nie mamy tych złych narzędzi, tylko ich przekład Nowego Świata, ich własną bronią, spokojnie, bez krzyków. Chcieliśmy dać świadectwo prawdzie, że przykro mi jest właśnie. Bardzo jest mi przykro z tego powodu, że świadkowie nie głoszą prawdy, rozbijają rodziny jako system. Moją rozbili 20 lat temu, żona odeszła, wzięła dwóch synów. Także świadkowie, no, rozbijacie rodziny. Bo jak ktoś jest w rodzinie katolickiej, jest jedna wiara, Efezjan 4:5. No, religia katolicka jest religią katolicką, no tam jest najlepsza religia na świecie, jest to, bo tam można nakraść, złego narobić, idzie się do spowiedzi, moja wina, moja wina i się robi to samo, czyste konto. To jest najlepsza religia diabelska na świecie. No a świadkowie już mają wyższy poziom i jak ktoś nie uznaje firmy Jehowa, no to go wykluczają. Jana 16:2 mordują go w imię Jehowy, fałszywego Boga prawdziwego, rzekomo u nich w myślach. Także dali się zwieść jak Ewa w raju, bo wierzą w Amerykę, w niewolnika, który dał im stojaki, bo Jezus nie dał stojaków, tylko niewolnik, który zniewolił ich, bo Galacjan 5:1 Chrystus wyzwala, Galacjan 6:2 Chrystus ma prawo. Jakie prawo? No my problemy możemy rozwiązać świadkom Jehowy na podstawie ich przekładu, co jeszcze mają srebrzankę nowszą, bo my wykładamy Słowo Boże za darmo, nie chcemy judaszowych srebrników. Skrzyneczek, 3 skrzynki nam niepotrzebne. Nie budujemy sal, tak jak ksiądz ma kościół, firmę księdza, bo diabeł mu postawił, on sukienkę założył, jak faryzeusz służy. Świadkowie nie są lepsi, jeszcze gorsi od katolików, bo tam jest wyższy poziom faryzejski u świadków Jehowy. Faryzeusze, groby pobielalne, plemię żmijowe. No i żaden faryzeusz nie mógł Chrystus z niego demonów wyrzucić z faryzeuszy, bo wiedza wbija w pychę, a pycha jest przed upadkiem. Także wiedzę mają, mają pisma, badają, że Chrystus, że Jehowa, że to Jehowa to wpisali, bo Jehowy nie ma. Jahwe jest, 1 Koryntian 10:4. Ten Jahwe to jest 1 Mojżesza 3:15. Ja jestem.
Jahwe pili właśnie z tej skały, z Chrystusa na pustyni. Naród wybrany, co wyszli od Faraona, Rzymian 9:17. I teraz Faraonem też, no Faraon to rzymski kościół, objawienie 18:4, ale świadkowie są tym właśnie, co na pustyni duchowej mają cielca, te trzy stojaczki, 239 krajów i powinni się łączyć, Jana 10:16, w jednego pasterza, w jego prawdzie, nie naszej. Bo to Chrystus jest Bogiem Ojcem dla rodzaju ludzkiego. Jego ojciec, ale nie Jehowa amerykański, przekazał mu te wszystkie błogosławieństwa, wywyższył go, dał mu tą chwałę. Przed założeniem świata, czyli na Chrystusie jest stworzony doskonały, sprawiedliwy świat, bo oni tego nie rozumieją, świat cielesny i duchowy. Efezjan 1:4, apostoł Paweł był wybrany przed założeniem świata, ale tego prawdziwego. 2 Koryntian 5:17, że kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem, nie w Jehowie, bo Jehowa to jest naprawdę faryzeusze i oni mają literę prawa, Mateusz 24:14 i przyjdzie koniec na nich, Łukasza 19:27, bo to Chrystus przychodzi jako król, potężny władca, jest jedyny sprawiedliwy i święty, a nie ma jednej wiary, jednej religii, jest jedna wiara, Efezjan 4:5. I świadkowie jakby mogli, to by wszystko zabrali Chrystusowi i wszystkich ludzi by osądzili, bo oni są sędziami, ale fałszywymi, sądzą z pozorów i na siebie wyrok wydają, bo jakim sądem sądzą. Także od mojej rodziny zaczął się sąd, 1 Piotra 4:17 i Jana 12:37-32. Chrystus ten świat już osądził. I objawienie 20 rozdział 4 werset. My mamy prawo sądu. Także mamy prawo sądu. I Chrystus przychodzi i śmierci już nie będzie. No bo jak nie będzie kłamstwa, to nikt nie będzie umierał, bo w kłamstwie każdej religii jest śmierć, bo każdy chrześcijanin jest na Jana Chrzciciela z mafii chrzczeni we wodzie. Ta woda jest do mafii duchowych, religijnych faryzeuszy. Kościoły domowe też jak chrzcicie we wodzie, to Chrystus nie ochrzcił apostołów i prawdziwy chrzest to Galacjan 3, 26, 27. Mamy się w Chrystusie zanurzyć, Efezjan 5, 26, Ewangelia Jana 4, 14, tej żywej wody właśnie, która wytryskuje teraz ze mnie, Duchem Prawdy, Jana 14, 17, bo Duch Święty jest po katolicku, także każde słowo ma znaczenie i trzeba mieć rozeznanie, że już Chrystus przychodzi przez swoich uczniów i śmierć i piekło zostały wrzucone do jeziora ognia. To jest druga śmierć. Księga żywota, tak? Czyli to jest druga śmierć, ale teraz żywcem do piekła będą wrzucone systemy świadków Jehowy i tak dalej, religijne.
Bo Judasz został wrzucony żywcem do piekła sumienia i katolickie piekło po śmierci, jak ktoś był katolikiem, to wie, jak tam diabeł, ta smoła, ogień i widełki, żeby ta dusza nie nabrała, co się gotuje w tej smole, tak? W tym ogniu piekielnym. I jak wychyla się, żeby nabrać powietrza, to ją widełkami diabeł go dźga. No także piekło, Judasz właśnie, Mateusz 27, od 3 do 5, odebrał sobie życie, czyli wyroki judaszowe, a to są mandaty od świadków Jehowy na Nowym Świecie, na Halembie, na pamiątce zapraszają, wzywają Straż Miejską ze świata, bo ręka rękę myje, czyli oni są w świecie. 1 Jana, 4 rozdział, 4 do 6, ale kto zna Boga, słucha nas, kto nie z Boga, nie słucha nas. Po tym poznajemy, że Chrystus przez nas przemawia, bo nas nienawidzi cały świat religijny, w ogóle polityczny i tak dalej, bo cały świat to świat, no tutaj nagra. No tak wygląda świat. No i człowiek chce się pokazać, nie, że ma fajne autko, szpanuje i kto bardziej kocha właśnie te rzeczy materialne. 1 Jana, drugi rozdział, 15 do 18. Nie ma miłości Ojca, czyli Chrystusa. Mateusz 23, 8 do 12. Emanuel, Izajasza 7, 14, Mateusz 7, 23. Emanuel, Bóg z nami. Czyli my znamy Boga. 2 Tesaloniczan, pierwszy rozdział, 8 werset. Jest Bóg i, słuchaj Izraelu, Bóg jest jeden. Nie ma dwóch Bogów. Jezus i Ojciec to jest Ojciec i Syn, ale ten Syn, Hebrajczyków 2,13 jest naszym Ojcem. 2000 lat trzeba doliczyć. Słowo Boże jest żywe. I teraz zbieramy pszenicę. Mateusz 3,12, 13 rozdział. Poczytajcie sobie aniołki. Mateusz 24, 31. Posyłam was jako Hebrajczyków 7,7 ma więcej prawdy poznania Chrystusowego. Efezjan 4, 20 do 24. Jak uwierzycie, że Chrystus przez nas przemawia, to możecie rozpowszechniać ten filmik. Możecie podejść do świadków, możecie stańcie się naszymi naśladowcami, jak my naśladujemy Chrystusa, którego naśladował apostoł Paweł, bo apostoł Paweł nie znał Jehowy. Pierwszy Koryntian, drugi rozdział, drugi werset. Czyli tutaj mają centrum, tak, no, Nadarzyn, jak Jasna Góra, Licheń, tak jak katolicy mają te miejsca zgromadzeń, ale to jest Stary Testament. Teraz Chrystus się gromadzi, Mateusz 18, 20, gdzie dwóch albo trzech zebranych w imię prawdy i sprawiedliwości Chrystusa. I Jan, apostoł Jan był na wyspie Patmos 10 lat, nie opuścił żadnego zebrania. Mateusz Jana 14, 17 do 20, bo był połączony Mateusz 20, rozdział od 18 do 20. Ja jestem z wami po zakończenie kłamstwa Świadków Jehowy, Adwentystów, Baptystów, Wolnych Chrześcijan, Zielonoświątkowych. Wszyscy, którzy wykręcają słowo prawdy Chrystusowej, nie naszej, Dzieje Apostolskie 13, 10, Synu Diabelski, to Rzymian 8, 19, ja jestem Synem Bożym, zrodzony Jakuba 1, 18 z prawdy.
Chrystusowe, bo On rodzi nas z prawda, Urszulka jest córką Bożą, bo Chrystus jest naszym Bogiem Ojcem. 2 Koryntian 6:18. Urszulka jest też perełką do bramy. Objawienie 21:21. Ja jestem też bramą i moja żona Małgorzata jest perłą. Także jak perła już zamknie bramę, to nie wejdziecie do nieba, o którym nic nie wiecie, że nowe miasto Jeruzalem, niebo zstąpiło na ziemię. Ja jestem jedną z 12 bram, żeby przekazać wam prawdy i byście mogli uwierzyć w Chrystusa, bo Mateusz 6:24. Nie można służyć Bogu i mamonie. Gdzie są pieniądze, nie ma Boga. My nie chcemy waszych srebrników pieniędzy, tylko chcemy posłuszeństwa. Rzymian 10:17. Wiara ze słuchania Słowa Chrystusowego, które wam głosimy. I żaden Jehowa nie będzie odbierał Chrystusowi tej władzy za 1000 lat, bo Łukasza, pierwszy rozdział 33, jego wieczne królestwo jest Chrystusowe. Księga Daniela 2:44 i 7:27. Właśnie Chrystus teraz przychodzi i ci, co idą za Chrystusem, Objawienie 22:11, uświęcają się, bo ja nie jestem święty, nie ma świętych ludzi, a że oni się bawią ze świętych Mikołajów, wszystko święte, że mają u katolików i świadkowie Jehowy są tacy udający pobożność jak faryzeusz i celnik, to niech się walną w pierś. Dzieje apostolskie 9 rozdział od 5 do 25 i staną się jak apostoł Paweł naśladowcami Chrystusa, nie niewolnikami, niewolnikami niewolnika z Ameryki. Ameryka jest mocarstwem jak Cezar, rządzi światem, Anglia, Ameryka, Watykan i Unia, ale Chrystus przychodzi i my nie jesteśmy z tego świata, także jesteśmy świadkami Chrystusa. Bo tutaj macie Mormonów, zobaczcie, tu są Mormoni, też mają rodziny. Jakby Mormon odebrał świadkom Jehowy, świadka Jehowy, nie? To by ich rozbił rodzinę. No, co Bóg złączył. No, także każda religia rozbija rodzinę, jak szuka swoich członków, wciąga do mafii, nie narkotykowej, tylko tych faryzeuszy, cudzołożników duchowych. To są mafie, bo oni po prostu myślą, wierzą w kłamstwo, bo Ewa też uwierzyła, że nie umrze, a diabeł ją oszukał, powiedział, nie umrzesz, ona umarła, bo wiedziała, że umrze. Także wy wiecie, że Bogdan, Urszulka i Zbyszek jest trzech świadków od Chrystusa i możecie też głosić Chrystusa, którego my głosimy, bo nasz Chrystus jest w duchu i prawdzie na każdym miejscu. I świadkowie tak rozmawiają, tu mają srebrzankę, a tu mają stojaczek. Ten zainteresowany wziął strażnicę, bo już mu wcisnęli i psychologia, że go wciągają. No a tutaj stojaczek, nawet Biblii nie mają, nie wyciągną, nie chcą rozmawiać. Także prawda jest inna, tak samo świadkowie na swoich obrazkach, zdjęciach kłamią, tak jak telewizja kłamie, manipuluje. Błogosławimy. Tu jest też Chrystus, można go znaleźć.
O, błogosławienie.
Prawdziwy, żywy.